Niewątpliwą perłą kościoła pochodzącą z czasów jezuickich jest ołtarz główny z lat tysiąc siedemset trzynaście do tysiąc siedemset osiemnaście. Ołtarz ten został ufundowany przez proboszcza Jana Panka i wykonany po jego śmierci. Pięć lat zajęło rzeźbiarzowi Tomaszowi Weisfeld, rodem z Norwegii, wykonanie tego dzieła. Punktem centralnym ołtarza jest monumentalny obraz namalowany przez ucznia Williama Johanna Kretschmara z Głogowa. Obraz przedstawia przemienienie pańskie na górze Tabor. A tak Biblia mówi o tym. Po sześciu dniach Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden folusznik na ziemi wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Dla uhonorowania fundatora nad obrazem umieszczono jego herb, okręt z trzema żaglami, a nad nimi kardynalski kapelusz. Z prawej i lewej strony obrazu ołtarz mieści w sobie czternaście figur. Z lewej umieszczono świętego Erazma, świętego Jana Chrzciciela, świętego Piotra. Z prawej strony znajduje się święty Paweł, święty Wojciech z wiosłem, święty Pankracy z lancą i palmą męczeńską. Na drugiej kondygnacji ołtarza znajduje się obraz Boga Ojca oczekującego Syna. Obraz podtrzymują cztery anioły. Na gzymsie stoją figury świętej Jadwigi i świętej Barbary. Całość ołtarza wieńczy chmura z anielskich główek, za których wystrzelają promienie symbolizujące nadejście Ducha Świętego. Na lewej, północnej stronie prezbiterium umieszczony jest dekoracyjny ganek gotycki z bogato rzeźbioną balustradą, zwany galerią kamienną lub chórem mieszczańskim.
Na mensie ołtarza ustawione jest tabernakulum wykonane w warsztacie Weinschwelda. Renesansowa ambona datowana jest na rok tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty pierwszy. Na bokach ambony umieszczone zostają wizerunki czterech ewangelistów: Łukasza, Jana, Marka, Mateusza. Na bogato rzeźbionej podstawie wspierającej ambonę umieszczono rzeźbę dwugłowego austriackiego orła, na piersi którego znajduje się herb cesarza Fryderyka drugiego. Nad kopułą ambony na kuli ziemskiej przedstawiono tron łaski Boga Ojca z ciałem Chrystusa na kolanach. Ambonę wykonano w czasie, gdy kościół, kościół należał do protestantów. W okresie przebudowy ołtarza głównego w nawach bocznych wzniesiono dodatkowe ołtarze. W nawie północnej w części wschodniej umieszczony jest ołtarz świętego Józefa. Obraz przedstawiający śmierć świętego Józefa został namalowany w tysiąc siedemset pięćdziesiątym trzecim roku przez Salcę. W tej samej nawie na ścianie bocznej znajduje się późnobarokowy ołtarz Najświętszej Marii Panny pochodzący z tysiąc siedemset dwudziestego piątego roku. Obraz przedstawia Matkę Boską z Dzieciątkiem. W nawie południowej w części wschodniej znajduje się ołtarz świętej Barbary ufundowany w tysiąc siedemset trzynastym roku. Obraz świętej Barbary podtrzymują dwa unoszące się w powietrzu anioły. Nad obrazem świętej Barbary widoczny jest herb Andrzeja Kafara, fundatora. Na ścianie bocznej umieszczono bliźniaczy ołtarz poświęcony świętemu Ignacemu Loyoli z jego obrazem w części środkowej. W tysiąc siedemset dwudziestym roku w wyniku badań, starań proboszcza do południowej nawy dobudowano kaplicę Świętego Krzyża. Na ołtarzu umieszczono figurę ukrzyżowanego Chrystusa. W prezbiterium umieszczone są renesansowe stale.
Na konsolach przy filarach umieszczane zostają barokowe, osiemnastowieczne figury świętych.
Que la douleur prépare mon tombeau.
Na placu kościelnym przy wejściu obok wieży stoi kolumna ku czci Niepokalanej Dziewicy Marii. Dzieło wykonane w tysiąc siedemset dwunastym roku przez Weiszfelda.
Hélas, belle fille, vous ne prenez pas garde que le soleil trop prompt fait décliner le jour.
Za kościołem od strony północnej od tysiąc osiemset dwunastego roku stoi święty Jan Nepomucen, który wcześniej zdobił most na Młynówce. Figura została wykonana w tysiąc siedemset dziewiątym roku. Dalej za nim stoi mur z furtą i kamiennymi schodkami prowadzącymi w dół poza teren Starego Miasta. Obecny budynek plebanii przy placu kościelnym został wzniesiony w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku dla potrzeb szkoły protestanckiej. W przyziemiu budynku znajduje się sklepione przejście stanowiące dawne dojście do bramy Wojanowskiej. Nad przejściem od strony kościoła znajduje się łacińska tablica z napisem. A napis ten głosi: Rada Miasta zadała sobie trud wzniesienia tego domu, aby muzy i grajce w nim mieszkały. Przejście to jest bezpośrednim przejściem do baszty przy bramie Wojanowskiej. Widok na basztę Wojanowską. Widok przejścia od strony baszty Wojanowskiej.
Z boku przed kościołem, na parceli przylegającej do murów obronnych Starego Miasta, znajduje się budynek dawnego kolegium jezuickiego, powstały w połowie siedemnastego wieku i rozbudowywany w dalszych latach.